Witam Cię, Zbyszku. Bardzo dziękuję za ten czas. Zgodziłeś się na to nagranie. W czasie takim, że to jest, słuchaj, rok czasu od zakończenia naszej współpracy w Tauron Wytwarzanie, a współpracowaliśmy trochę, bo ponad 3 lata i pewnie tutaj słuchacze liczą na długi jakiś odcinek. Myślę, że podzielimy to na kilka. Dzisiaj chciałem Cię zapytać o takie najważniejsze rzeczy, czy co z tej naszej współpracy zapamiętałeś? No i tak, żeby dobrze zacząć, pamiętam, to był 2017 rok. Proszę powiedz, co wtedy się działo w organizacji, jak byś określił to najważniejsze wyzwanie, które poskutkowało zaproszeniem nas do współpracy? Co się wtedy działo, co było twoim motywem?
No witam Cię. Również to faktycznie już rok czasu, niedługo. No i to w sumie około 3 lat współpracy, to cofamy się wstecz do roku 2017, więc <clears throat> rzeczywiście trochę czasu minęło. Natomiast no, trzeba podkreślić jedno, że w tamtym czasie, zresztą nie tylko w tamtym czasie, branża energetyczna stanęła, stoi, czy działa w obliczu poważnych wyzwań, zmian w otoczeniu i w samej branży oraz potrzeb optymalizacyjnych i rzeczywiście wtedy w ramach działań, które prowadziłem w Tauron Wytwarzanie, taka zmiana następowała, zarówno zmiana organizacyjna, ale tego obszaru, którym zarządzałem, ale również wszelkich procesów, nie tylko w moim obszarze, ale w całej firmie. Mówimy tutaj o reorganizacjach, optymalizacjach, ale też nowych wyzwaniach związanych chociażby z tematami big data, digitalizacji w ogóle, zarządzaniem ryzykiem awarii, zarządzaniem niezawodnością, więc tych tematów i oczywiście tematy branżowe, czyli wprowadzenie nowych norm emisyjnych, dostosowanie całej infrastruktury do tych wymagań.
Okej, to jest ciekawe tło i teraz powiedz mi tak, bo był oczywiście cały proces wyboru wykonawcy i powiedziałeś o takim tle jakby bardzo mocno branżowym, tak? My nie jesteśmy firmą, która no, specjalizuje się wyłącznie w obszarach energetycznych. Prawda? Praktycznie, co było takim decydującym motywem, tak? O tym, że zaufaliście akurat nam, tak? Jeśli pamiętasz ten proces, co było takim wyróżnikiem, coś, co kazało wam zaufać?
No rzeczywiście tutaj poszukiwałem jakichś metod rozwoju i wspomagania tej zmiany, którą wtedy realizowaliśmy. Szukaliśmy od takich klasycznych szkoleń w zasadzie z jednej strony po bezpośredni coaching z drugiej i rzeczywiście w waszej propozycji odnaleźliśmy takie zintegrowane podejście do zarządzania zmianą i takim wsparciem rozwoju osobistego, a przez to rozwoju organizacji. No i jak pamiętasz, było to postępowanie przetargowe, gdzie zespół wybierał spośród różnych możliwości, gdzie decydowała nie tylko cena, ale taka ocena jakościowa tego programu, który był do zaproponowania. Mieliśmy do wyboru jeszcze jakieś tam, powiedzmy, scenariusze oparte o business case'y czy wręcz takie symulacje biznesowe. Jednak wasz program został wybrany jako najbardziej z naszego punktu widzenia praktyczny, bo łączył te aspekty zarówno rozwoju i celów rozwojowych.
Ja pamiętam jak dzisiaj tą komisję, nie wiem od kogo padło takie pytanie, ale było pytanie o business case'y, czy będą. Ja pamiętam też moją odpowiedź. Powiedziałem: panie prezesie, no jedynym case'em będzie wasz case. <laughs> Tak naprawdę chcemy się skupić na tym, co jest wyzwaniem, co jest celem biznesowym, co jest waszą potrzebą i będziemy chcieli to wspierać, prawda?
Tak.
To pamiętam tą jak dzisiaj rozmowę.